Pisaliśmy sporo o modzie na crossovery, oto jeden z nich, Kia Niro. Połączenie hybrydy i crossovera, który może przejechać wiejską drogą. Nieco podniesiony prześwit, bardzo oszczędny silnik. Zapraszam do wnętrza. Warto sprawdzić, jak to jeździ. Kia Niro to kolejna hybryda, jaką testujemy, i kolejny model marki Kia. Niewiele ma wspólnego z Optimą Kombi GT, bo nie jest to auto z aspiracjami sportowymi, choć muszę przyznać, że i to sprawdziliśmy i wcale nas ten samochód nie zawiódł, jeśli chodzi o dynamikę. Mieliśmy dwie hybrydy równocześnie, Toyotę Prius najnowszej generacji, która weszła na rynek w roku 2016, i Kia Niro, która też zagościła w salonach w roku 2016, tyle że pod koniec tego roku. Sprawdzimy ją na krótkim odcinku drogi ekspresowej, bo zastanawia nas, jak poradzi sobie zespół hybrydowy i przekładnia tego samochodu automatyczna na drodze szybkiego ruchu. Już po pierwszych kilometrach widać, że Kia Niro bardzo różni się od hybrydy Toyoty. Różni się i bryłą, bo to przecież nie liftback o sylwetce nieco usportowionej, tylko crossover, który ma wręcz przeciwne aspiracje, nieco podniesiony prześwit, napęd co prawda tylko przedni, ale auto doskonale sprawdzi się na wiejskiej drodze. Napęd hybrydowy zupełnie inny niż w Toyocie. Tam jest patent, który Toyota już nie tylko u siebie wykorzystuje, ale również sprzedaje innym markom. Synergy Hybrid Drive. Tutaj mamy napęd równoległy, hybrydowy i to się czuje, zwłaszcza w trybie sportowym, bo auto to naprawdę dysponuje dużym powerem. Mamy do dyspozycji sumaryczną moc obu silników około 141 koni. Silnik spalinowy przy tym ma tylko 105 koni mechanicznych, ale mimo to naprawdę samochód chce jechać i świetnie sobie radzi, zarówno podczas ruszania spod świateł, kiedy wspina się po skali obrotów, jak i w trasie. Układ równoległy ma to do siebie, że faktycznie w każdym zakresie obrotów Możemy liczyć na współpracę obu jednostek, i elektrycznej, i spalinowej. To powoduje, że takie wciśnięcie pedału gazu jak teraz daje nam solidnego kopa. Kia zaskakuje mnie kolejny raz jakością wykonania i spasowania elementów wnętrza. Naprawdę trudno jest mieć pretensje o to, że coś jest słabej jakości, że coś odstaje lub skrzypi. Chciałbym mieć ten samochód. Tym bardziej, że jest tańszy od Toyoty Prius. Producent tak skonfigurował gamę wyposażeniową, że łatwo ją zapamiętać. Są tylko trzy wersje wyposażeniowe. Pakiet M, L i najdroższy XL. Ten najtańszy wcale nie jest ubogi, dlatego że mamy tutaj 7 poduszek powietrznych, systemy elektroniczne zapewniające podstawowe bezpieczeństwo. Zespół naprawdę zadowala się niewielką ilością paliwa. Nam wykazuje w tej chwili 5,5 litra, takie spalanie na 100 km, przy czym nie oszczędzaliśmy tego samochodu. Jeździł naprawdę z prędkością 130-140 km na autostradzie. W ruchu miejskim pali bardzo mało. To może być faktycznie w granicach 3,5 litra. Trudno mi w to uwierzyć, ale faktycznie system start and stop i wykorzystanie silnika elektrycznego bardzo ograniczają apetyt na paliwo. Mamy tutaj do czynienia ze skrzynią automatyczną sześciostopniową, która spisuje się bardzo dobrze. Nie czujemy tu kickdownu, jakichś zwolnień. Oczywiście w trybie sportowym tak, jak najbardziej, ale myślę, że to było zamierzone, to znaczy kierowca oczekuje w trybie sportowym żywszych reakcji. Obsługa przez tych kilka dni, kiedy przejechałem powiedzmy około 200 km, nie przysporzyła mi najmniejszych problemów. Nie ma tutaj zbyt wielu manipulatorów i funkcji. To wystarczy zapoznać się z tym samochodem w ciągu pół godziny i po prostu jechać. O, to właśnie przed chwilą odezwał się system monitorowania martwego pola, ale odezwał się chwilę po tym, jak wyprzedziła mnie Mazda i była już doskonale widoczna. To nie było martwe pole. Rozmawiałem o tym z Krystianem Kozerawskim, kiedy on testował swoją Optimę GT Line i bardzo mu to przeszkadzało na autostradzie. To lekkie opóźnienie. Wydaje mi się właśnie, że to jest też założone, ponieważ poszerzenie tego pola monitorowania może tylko przyczynić się do zwiększenia bezpieczeństwa. Człowiek do tego się przyzwyczaja, że ten samochód sygnalizuje, że jesteśmy wyprzedzani.
Informacje, które do nas docierają dotyczące bezpieczeństwa, dźwiękowe, niejednokrotnie mogą uratować nam życie. Dziś na przykład miałem taką sytuację, w której przede mną bardzo gwałtownie zahamował Mercedes. Włączył się system Brake Assist, który drze się niemiłosiernie, wzmacnia siłę hamowania i przyznam się szczerze, gdyby nie on, to mogłoby to się skończyć wjechaniem w tył poprzedzającego auta. Także przyzwyczajmy się do tego, że auta myślą za nas. Autonomia samochodów nie jest niczym złym. Jeszcze kilka słów na temat wnętrza tego samochodu. Jest bardzo przyjazne. Przede wszystkim, jak to w crossoverze, siedzi się w trochę podniesionej pozycji, więc może to się podobać kobietom. Łatwiej wsiadać, łatwiej wysiadać. Druga sprawa, bardzo wygodne fotele. Trzecia, naprawdę jest tu sporo miejsca i biorąc pod uwagę to, że ten samochodzik został stworzony na platformie B, przy jego rozstawie osi większym od kompaktowego SUV-a Sportage'a, okazuje się, że wnętrze naprawdę pomieści spokojnie 4 dorosłe osoby. Ja mam, co prawda, jak zwykle wysunięte fotele do końca, ale to oznacza, że osoba o wzroście prawie 2 metrów nie będzie czuła dyskomfortu. Z tyłu naprawdę jest dość dużo miejsca. I to jest niewątpliwy plus tego samochodu, jak również bagażnik. Co prawda oparcie kanapy nie składa się do osiągnięcia zupełnej płaskiej podłogi, ale jest to spora przestrzeń bagażowa w porównaniu z Priusem nieco większa. Powiem tak, gdybym miał wybierać w tym segmencie na przykład Opla Mokkę lub Kia Niro, oczywiście Opel jest to odrobinę tańszy, no i nie ma hybrydy, wybrałbym chyba Kia Niro. Bardziej mi się podoba, zdecydowanie. No i jest oczywiście w środku większa.